Nazywam się Harry Wu. Jestem człowiekiem, który ocalał z Laogai, chińskich obozów pracy. Jestem świadkiem chińskiego koszmaru. Świat zna moje nazwisko, może moją twarz, ale to nieważne. Moje nazwisko liczy się tylko dlatego, że za nim kryją się twarze miliona anonimowych ludzi. Nieważne, że mówi to Harry Wu. Ważne, że ktoś ocalał, by mówić. Wszystko, co robi władza, jest dobre i należy to zaakceptować. To są wyobrażenia autorytarne i taka jest też nasza tradycja państwowa. Dla Chińczyków władza i system nie pochodzą od Boga. Naszym emblematem jest smok. Za znakiem smoka kryje się absolutna władza cesarza, dynastii, dygnitarza, któremu należy się ślepe posłuszeństwo. Komunizm czerpie z tej tradycji, choć jego ideologia jest produktem Zachodu. Ale Chińczycy nie buntowali się przeciwko komunizmowi nie tylko z tych powodów, lecz także ze strachu. Karą za wystąpienie przeciwko cesarzowi była śmierć nie tylko buntownika. Zagłada spadała na całą jego rodzinę. To samo zdarzało się w epoce Mao. Bezwzględne represje polityczne są częścią naszej tradycji. Strach towarzyszył nam od wieków.
Strach ma skośne oczy, żółtą skórę, jego królestwo leży w środku Azji. Polityka sądu, który nie Chiny, dokłada prawo na eksterminację niewinnych dzieci, kobiet, starców oraz ludzi niepokornych. Solucjonację nam doskonale murem, roku zabija tysiąc dzieci. Który pragnie tworzyć nowe życie.
Najmniejszy wyraz niezadowolenia
Zostaje poczytane jako zamach na władzę.
Nowa produkcja więźniów politycznych.
Potrzeby ekologów i karę śmierci.
Gospodarka Chin opiera się na darmowej pracy więźniów i polityków.
Konsumpcja produktów pracy przymusowej wzmocni sprzętu okrucieństwo i zdrowo.
Bojkot!
Zero akceptacji dla państwa Chiny.
Bojkot!
Zero akceptacji dla Królestwa Draga.
Każdy rok przynosi nową epokę, katastrofę, każdy rok jest ostatnim ostrzeżeniem.
Kiedy sprawimy, że nie będzie następnego. Powiedzialność ponosi nasza ludzka istota. Powiedzialność na powietrze zrobione gołowie.
Wodę święconą czarną plamą ropy, glebę pogrążoną pestycydach.
Na powietrze trafione ołowie, wodę święconą, czoją prawą ropy,
Glebę pogrążoną
bezczelna.
Za pustym oktagonem.
Rafinerie parą kleszczowa ziemi. A ciężkie maszyny napędzane szpale przez nowej skórze. Głębokie rany!
Jesteś populacją, poczuję wolę, toksyczne drogi czekające na klientów we wszystkich sklepach.
I supermarketach!
Pania wykonuje jako rozpoczęte.
A tam dźwięku i słów, na pole światowości działa jak dawka więcej adrenaliny. Obudzony organizm zakończony ideą rozpoczyna pracę do pewnego dnia, prawi śmierć antywolności.
Niezależna produkcja na czole gazet.
Nie myli chłopaków, nie lub koszulek, to swój własny cel.
Moją własną siłę. Utrzymywanie celu ciągłej walki jest bez tego tutaj niemożliwe.
Tak funkcjonuje jako muzycy.
Ale bez aktywnej postawy naukowej, nawet trudno sobie wyobrazić dalszy ciąg wstępnych badań. Trudno o pieniądz systemu. Nie chcesz ocenić potencji miłości.
Przecież łowiec co zaczyna mieszka.
Uwolnij płomień, który chowasz w sercu.
Nie obawiaj się tego czynić.
Nie, nie, nie twórz, kochaj.
Nie, nie, nie twórz, kochaj.
Miłość zwycięży nad wrogimi władzy.
Ona pokona żądzę posiadania.
Niszcz, niszcz, nie twórz, kochaj.
Nie, nie, nie twórz, kochaj.
Organizuj życie od nowa.
Nie
Twórz nową, pozytywną jakość.
Nade wszystko kochaj.
Oto chińskie prawo. Prawo, które potrafi skazać człowieka za przestępstwo, które w żadnym innym kodeksie karnym nie stanowi najmniejszego wykroczenia. Dysproporcja między winą a karą jest tam na tyle duża, że życie w takim systemie, akceptacja, staje się najgorszym koszmarem. Brak akceptacji czymś jeszcze bardziej okrutnym.
Za jazdę pociągiem na gapę 3 lata. Za rozpowszechnianie amuletów buddyjskich 3 lata. Za posiadanie Biblii 4 lata. Za posiadanie Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka od 5 do 19 lat. Za wznoszenie okrzyków 8 lat. Za zakłócanie ruchu drogowego od 7 lat do kary śmierci. Za przynależność do tajnego stowarzyszenia kara śmierci. Za ćwiczenie tradycyjnych odmian kung fu kara śmierci. Za nieterminowe płacenie podatku VAT kara śmierci. Za rzucanie jajkiem w portret Mao dożywocie. Za fałszowanie faktów kara śmierci. W Chinach komunistycznych zmuszano ludzi z otoczenia skazanego do jego potępienia. Izolacja. Dobrowolna czy narzucona robi swoje. Zaślepia. Odbiera poczucie kierunku. Strącają ci na dno, między żaby. Mijają lata, dziesiątki lat i zaczynasz wątpić w istnienie nieba. Prawda? Zaczynasz przeczyć nieoczywistszym prawdom. Niebo? Nie, niebo wygląda inaczej. Przecież jesteś tylko żabą wśród innych żab. Na bunt nie ma miejsca ani uzasadnienia. Próbowałem zagłodzić się na śmierć. Ale jest też inny sposób wyrwania się z laogai. Inny sposób przetrwania. Zamienić się w zwierzę. Zapomnieć, że jest się istotą ludzką. Co to znaczy człowiek? Godność. Wolność. Tworzenie. No i potrzeby naturalne. Seks, miłość, rodzina. Walczysz o godność? Koniec z tobą. Marzysz o seksie. Cierpisz z powodu rozłąki z rodziną. Przegrałeś. Ale jeśli zejdziesz na poziom zwierzęcia, to problemy znikają. Co cię obchodzi godność albo miłość? To są ludzkie wymysły. Przestałem być człowiekiem.